Takie osoby jak Jan Chrzciciel, święty Jan Chrzciciel, co do których nie mamy pewności, jak wyglądały szczegóły ich życia, bo źródła są skąpe, właściwie ograniczają się do przekazu Ewangelii, jakichś podań właściwie już z drugiej ręki, gdzieś tam zasłyszanych, gdzieś tam zapisanych, jakoś tam przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Z takimi osobami jest kłopot. Mamy niewiele źródeł, żeby móc o nich bardzo przekonująco mówić. Przekonująco w znaczeniu współczesnym, że mamy dobre informacje, pewne informacje, sprawdzone informacje, a jednak, a jednak mimo skąpości wiedzy szczegółowej na temat ich życia pozostają gigantami. I dzisiaj znowu taka postać przed nami staje, właśnie Jana Chrzciciela. Znamy tylko węzłowe momenty jego życia, te, które zadecydowały o zbawieniu świata, współdecydowały o zbawieniu świata. Pojawia się Jan Chrzciciel. Wszyscy czekają na Mesjasza. Wszyscy tutaj trzeba wziąć pewien cudzysłów, bo jednak to nie jest tak, że duży kwantyfikator da się sprawdzić czy zrealizować, ale napięcie oczekiwania w Izraelu na Mesjasza jest wielkie. Jan Chrzciciel jest jednym z tych, co do którego yy, krążą domysły, może właśnie on. Może właśnie on. I dlatego przychodzi do niego poselstwo i zostaje szczegółowo przepytany na tą okoliczność. Czy jest Mesjaszem? I Jan Chrzciciel mówi, nie jestem. To, co uderza w tym opisie ewangelicznym, to bezpretensjonalność Jana Chrzciciela. Ma coś ważnego do powiedzenia. Naprawdę ma coś ważnego do powiedzenia, ale nie obnosi się z tym. Nie wychodzi przed szereg. Nie chce być ważniejszy od tego, o kim coś ma do powiedzenia. Zwyczajnie, skromnie, ale jednocześnie z głębokim przekonaniem o ważności swojej misji mówi właśnie w sposób bezpretensjonalny. I to bardzo bym chciał podkreślić, bo wydaje się, że przesłaniem tej Ewangelii, oprócz tego jądra, które mówi Jezus jest Mesjaszem, to On Jest zapowiedziany, on jest wskazany. To drugą rzeczą, która jest przesłaniem tej Ewangelii, to właśnie ta bezpretensjonalność Jana Chrzciciela. I można by zapytać o to, co należy z sobą zrobić, żeby osiągnąć taki stan, taką postawę, taką umiejętność. Jan nie pcha się, nie przepycha się, nie chce być pierwszy. Jego pokorę stale się podkreśla. W świecie, w którym żyjemy, jednak rozpychamy się łokciami, jednak kto dostanie okładkę w poczytnym piśmie, ten jest wygrany. To w ten sposób się dzieje. Jan nie musi tego wszystkiego robić. Więc narzuca się to pytanie, jak osiągnąć taki stan spokoju, bezpretensjonalności? Dziś powiedzielibyśmy, jest zwyczajny, normalny, naturalny. Jasne, że pierwszą rzeczą, yy, która jest potrzebna do czegoś takiego, to jest wystarczająca doza pokory. Yy, Pierwszą w tym znaczeniu, że słuchając tej Ewangelii, to się narzuca, yy, to wychodzi, wyłania się z postaci świętego Jana Chrzciciela. Ale jest coś, czego na pierwszy rzut oka nie widać, a co bardzo warto podkreślić. Ujmę to najpierw słowami, wyrażę to słowami mojej ulubienicy, czyli Simone Weil, która w pewnym momencie powiedziała takie słowa, że Lucyfer chciał być Bogiem. Cóż bardziej naturalnego. Trzeba wielkiej miłości, żeby nie chcieć być Bogiem. Trzeba tak kochać, żeby nasza uwaga była zajęta całkowicie istnieniem Boga. I mówi, wszystko inne jest służalstwem. Albo kocha się w sposób bezinteresowny, albo z konieczności będziemy dążyli do tego, by być Bogiem. Jan nie skorzystał z tej sposobności. On nie wyszedł przed szereg, nie wyszedł przed Zbawiciela i wydaje mi się, że to jest jeszcze przed pokorą. To jest jeszcze przed pokorą jakieś fundamentalne rozstrzygnięcie, które musi nastąpić w sercu. Kto będzie pierwszy? Ja czy Pan Bóg? I to jest wielka pokusa y, czasów współczesnych. Być jak Bóg. Zresztą wszystkich czasów, ale w naszych wyraźnie to widać, to narzuca się. Być przed wszystkimi. Więcej, być Bogiem dla samego siebie. Nie być nikomu ani niczemu podporządkowanym. Nie być zależnym od nikogo ani niczego. Dla Jana Chrzciciela y, taka postawa byłaby całkowicie obca. On siebie podporządkował, znalazł swoje miejsce w tym świecie i w sposób absolutnie bezpretensjonalny zrobił rzecz jedną z największych, jakie się wydarzyły.
Kto będzie potrafił powtórzyć coś takiego, będzie równie wielki. Przez to, że będzie bardzo mały, że uniży się, jak Jan to potrafił zrobić, osiąga się wielkość. Mechanizm niezrozumiały dla współczesnego świata, coraz rzadszy. I muszę powiedzieć, że kiedy staję tutaj i nagrywam dla was kolejne kazanie, to samego siebie o to pytam, czy jestem wystarczająco bezpretensjonalny w mówieniu o Panu Bogu, czy potrafię, tak jak Jan Chrzciciel, powiedzieć tylko tyle, ile trzeba i nic więcej, i zniknąć, i schować się, rozpłynąć się wręcz w powietrzu. To jest pytanie wielkie dla kaznodziei, bo każdy z nas, głosząc Chrystusa, może dopuścić się jakiegoś mariażu z tą właśnie pokusą. Nie podporządkować się nikomu ani niczemu.